Ruch, podobnie jak czas, jest względny. Co to znaczy? Zacznijmy od fundamentalnej zasady sformułowanej przez Galileusza, tak zwanego eksperymentu myślowego z pokładem statku. Wyobraźmy sobie zamkniętą kajutę na statku płynącym jednostajnie, czyli ze stałą prędkością, bez przyspieszeń. Woda jest spokojna i nie ma żadnych fal. W środku lata mucha. Jednak to, jak i podobne zjawiska zachowują się dokładnie tak samo, jak gdyby statek stał w miejscu. Na podstawie jedynie doświadczeń wewnętrznych w kajucie nie można ustalić, czy statek porusza się, czy pozostaje w spoczynku. Tę właśnie obserwację Galileusz sformułował jako zasadę względności. Prawa mechaniki są takie same we wszystkich układach odniesienia poruszających się względem siebie jednostajnie. Tutaj warto też podkreślić, żeby nie mylić ruchu z przyspieszeniem, bo przyspieszenie jest wykrywalne wewnętrznie. Odczuwamy je jako siłę, na przykład kiedy samochód gwałtownie przyspiesza, czujemy, jak dopycha nas do fotela. Na podstawie obserwacji, o których mówiliśmy, Galileusz wysunął hipotezę, że ruch jest względny. Jest relacją między dwoma obiektami i tak przykładowo dla osoby jadącej samochodem, patrząc za okno, to cały świat porusza się w tył, czy też mu ucieka, a dla osoby stojącej na chodniku, to samochód porusza się do przodu. Czyli mówimy, że ciało porusza się względem jakiegoś ciała, a ruch absolutny, podobnie jak czas absolutny, jest fikcją. Zasada względności ruchu Galileusza nie jest dowodem matematycznym, lecz postanowieniem metodologicznym. Jest potwierdzona przez liczne eksperymenty i obserwacje. Ale to nie koniec, bo Galileusz nie tylko powiedział, że ruch jest względny. On też wyciągnął konsekwencje dotyczące tego, co się dzieje, gdy siły są nieobecne. Zauważył, że jeśli na ciało nie działa żadna niezrównoważona siła, to będzie ono kontynuować swój stan ruchu, czyli albo pozostanie w spoczynku, albo będzie poruszać się jednostajnie prostoliniowo. Tę właśnie ideę bezwładności, która została sformalizowana później jako pierwsza zasada Newtona, Galileusz demonstrował między innymi za pomocą doświadczeń z równiami pochyłymi. Po usunięciu wszystkich efektów hamujących, czyli takich jak na przykład tarcie, kula wraca na tą samą wysokość, niezależnie od długości toru, co sugeruje utrzymanie nabytej prędkości. W idealnym otoczeniu, bez żadnych sił, które hamują, ciało poruszałoby się w nieskończoność. Łatwo pokazać to na rysunku. Gdy pozbędziemy się drugiej równi pochyłej, kula powinna wznieść się na tą samą wysokość, niezależnie od drogi. Natomiast tutaj ta droga jest cały czas prosta. Kula zatem będzie poruszać się cały czas, dopóki nie napotka czegoś, co ją wyhamuje, czy też całkowicie zatrzyma. Historycznie rzecz biorąc, to sformułowanie nie było jeszcze w pełni ogólną postacią prawa, które później zapisał Newton. Galileusz skupiał się przede wszystkim na ruchu wzdłuż prostej, ale jego praca wyrzuciła z fizyki arystotelesowską potrzebę ciągłego popychania i przygotowała grunt pod pierwszą zasadę Newtona. Newton usystematyzował tą ideę, sformułował ją ogólnie i połączył z pozostałymi prawami, tworząc klasyczną mechanikę.
Ale powróćmy do zasady względności Galileusza, która była punktem wyjścia do dalszych odkryć. W XX wieku Einstein rozwinął ją dalej. Dodatkowo teoria względności Einsteina opiera się na dwóch zasadach. Po pierwsze, prawa fizyki są takie same we wszystkich inercjalnych układach odniesienia, a po drugie stałość prędkości światła, czyli prędkość światła w próżni ma taką samą wartość dla każdego obserwatora, niezależnie od jego ruchu. Połączenie tych dwóch postulatów zmusiło do zmiany pojęć czasu i przestrzeni. Oto równania, z których wynikają przewidywania dotyczące teorii względności. Opisują one zmianę czasu i położenia zdarzeń, gdy obserwujemy je będąc w ruchu. Minkowski, matematyk i fizyk, jeden z nauczycieli Einsteina, zauważył w nich ciekawą rzecz. Przypominają one bardzo równania opisujące obrót układów współrzędnych o pewien kąt. W zasadzie jedyna różnica to to, że prędkość v obserwatora jest zastąpiona tangensem a kąta, o który obracamy układ współrzędnych. Poza tym w paru miejscach mamy plusy zamiast minusów. Zatem z matematycznego punktu widzenia ruch, a dokładniej zmiana układu odniesienia, tak naprawdę jest pewnego rodzaju obrotem. Ale jakim? I tu właśnie trafiamy na pojęcie czasoprzestrzeni, ponieważ jedyne rzeczy, jakie mogły ulegać obrotowi w tych równaniach, to t i x, czyli czas i przestrzeń. I właśnie tak sformułował to Minkowski. To, co odczuwamy jako ruch, możemy zapisać matematycznie jako pewnego rodzaju obrót czasoprzestrzeni, który z powodu różnic znaków w równaniach nazywamy obrotem hiperbolicznym. Wtrącę tutaj jeszcze od siebie, że ten przykład fajnie pokazuje nam, dlaczego kiedy mówimy o fizyce, musimy stosować matematykę. Jeśli chcielibyśmy do takich wniosków dojść w naszej głowie, nigdy nie udałoby się nam zrozumieć tego, że ruch to obrót czasoprzestrzeni, bo nawet nie da się tego wyobrazić, poza tym samo takie stwierdzenie za dużo nam nie mówi. Dodatkowo nasze mózgi nie są przystosowane do badania praw fizyki na tak fundamentalnym poziomie. A po drugie, w zapisie matematycznym Minkowski mógł dostrzec podobieństwo do jakiegoś nudnego wzoru ze szkoły na obrót o kąt w układzie współrzędnych. Natomiast gdybyśmy chcieli stosować opis słowny, czy też wyobrażenie, to ciężko byłoby nam cokolwiek zrozumieć lub zauważyć podobieństwa. Zanim przejdziemy dalej, ponieważ to nowy kanał, jeśli Ci się podoba, zostaw subskrypcję i łapkę w górę, bo to bardzo pomaga. Dzięki. Ruch wpływa na to, jak płynie czas i jak mierzona jest przestrzeń. Z teorii względności wiemy, że czas może ulegać dylatacji, czyli różnie płynąć w różnych układach odniesienia. Czas dla obiektu poruszającego się z dużą prędkością względem innego obserwatora lub znajdującego się w silnym polu grawitacyjnym płynie wolniej, co dla tego obserwatora jest tak zwanym wydłużeniem czasu. Ale skoro ruch obraca czasoprzestrzeń, to nie tylko czas powinien ulegać zniekształceniom, ale także przestrzeń. I co ciekawe, tak właśnie się dzieje. Obiekt w ruchu wydaje się spłaszczony wzdłuż kierunku, w którym się porusza. To zjawisko nazywamy kontrakcją długości, czy też inaczej skrócenie Lorentza. Z punktu widzenia obserwatora, względem którego obiekt się porusza, jego wymiar w kierunku ruchu jest krótszy niż w układzie, w którym obiekt spoczywa.
Wyjaśnijmy sobie jeszcze bardziej szczegółowo, czym jest czasoprzestrzeń. Zamiast traktować czas i przestrzeń oddzielnie, łączymy je w jedną ramę opisu zdarzeń. Każde zdarzenie ma cztery współrzędne, trzy przestrzenne i jedną czasową. To ważne, bo gdy zmienisz układ odniesienia, np. patrzysz z punktu widzenia obserwatora w ruchu, sposób rozdzielenia, gdzie i kiedy, zmienia się razem i mówimy, że przestrzeń i czas się mieszają. Minkowski sformalizował to, traktując ruch jako poruszanie się w czterowymiarowej geometrii. W tym ujęciu world line, czyli linia świata, to ścieżka obiektów czasoprzestrzeni. Nie porusza się tylko w przestrzeni, porusza się też wzdłuż osi czasu. Przekształcenia Lorentza, do których zaraz wrócimy, łączące różne inercjalne układy odniesienia, zachowują się jak obroty w tej geometrii, lecz obroty hiperboliczne, ponieważ czas wchodzi do metryki ze znakiem różnym od przestrzennych składowych. To właśnie ta różnica daje znane efekty jak dylatacja czasu czy skrócenie długości. Praktyczna konsekwencja tej geometrii to tzw. niezmiennik odległości czasoprzestrzennej, a mówiąc inaczej, wielkość złożona z różnic współrzędnych czasowej i przestrzennych, która jest taka sama dla wszystkich inercjalnych obserwatorów. Ten niezmiennik rozdziela zdarzenia pod względem przyczynowości, określa, które zdarzenia mogą wzajemnie na siebie wpływać. Można to zobrazować tak zwanym stożkiem świetlnym. Zdarzenia w Twoim przyszłym stożku świetlnym mogą być przez Ciebie spowodowane, zdarzenia poza nim są od Ciebie przyczynowo odcięte. Wróćmy jeszcze do transformacji Lorentza, o których wcześniej wspomniałem, bo to one opisują, jak współrzędne czasu i przestrzeni zmieniają się, gdy przechodzimy od jednego inercjalnego obserwatora do drugiego, poruszającego się z dużą prędkością. Przy okazji warto wspomnieć, że transformacje te wymuszają, że prędkość światła jest taka sama dla wszystkich i to rozbija naszą codzienną intuicję o tym, że czas i odległość są absolutne. Za pomocą transformacji Lorentza w szczególnej teorii względności można obliczać efekty takie jak dylatacja czasu, kontrakcja długości czy względność jednoczesności. I tak przykładowo gwiazda Proxima Centauri leży w odległości około 4,2 lata świetlne od nas. Gdyby podróżnik chciał doświadczyć tylko 100 dni czasu własnego podczas lotu do Proximy, można to przeliczyć tak. Chcemy związać czas własny podróżnika, oznaczany literką tau, z odległością L zmierzoną w układzie Ziemi i prędkością v. Związek wynika z faktu, że czas własny jest skrócony względem czasu współrzędnego, czyli t, przez czynnik Lorentza. Po połączeniu i rozwiązaniu względem v otrzymujemy potrzebną prędkość. I tak w tym przypadku wyszło nam, że trzeba poruszać się z prędkością około 0,99793 c. Jednak tak jak widzimy, wciąż jest to bardzo duża liczba, prawie prędkość światła, a żeby rozpędzić statek do takiej prędkości, potrzebowalibyśmy ogrom energii. Możemy sobie to też policzyć. Skorzystamy z wzoru pokazanego na ekranie. K równa się gamma, czyli współczynnik Lorentza, minus 1 razy m razy c do kwadratu, czyli energia kinetyczna obiektu wynosi współczynnik Lorentza minus 1 razy masa razy prędkość światła do kwadratu. W ten sposób dowiemy się, jakiej energii kinetycznej potrzebowalibyśmy do rozpędzenia 1 kg masy do wcześniej wspomnianej prędkości.
Po wykonaniu wszystkich rachunków wychodzi nam 1,3 razy 10 do 18 Joula. To tak ogromna liczba, że dla porównania dla samego 1 kilograma to około 0,21% rocznego globalnego pierwotnego zużycia energii w całym 2023 roku. Jak widać, dylatacja czasu mogłaby technicznie ułatwić dotarcie do odległych gwiazd z punktu widzenia podróżnika, jednak wymagałoby to olbrzymich ilości energii. Dodatkowo problem pozostaje, bo podczas gdy na statku minęłyby dni lub miesiące, to na Ziemi upłynęłyby lata. Możemy zadać też pytanie, dlaczego nie jesteśmy w stanie rozpędzić się do prędkości światła. Jeśli mamy masę, to współczynnik Lorentza, tak jak widzimy z równań, rośnie w miarę zbliżania się prędkości v do c. Oznacza to, że energia potrzebna do dalszego przyspieszenia rośnie bez ograniczeń, czyli wymagana energia dąży do nieskończoności. Dlatego nie możemy przyspieszyć żadnego ciała z masą do takiej prędkości. Poza tym warto też się zastanowić, co w ogóle działoby się z punktu widzenia podróżnika, gdyby jakimś cudem taką prędkość osiągnął. Czas własny w miarę zbliżania się do c maleje, aż w przypadku prędkości światła matematycznie osiąga 0. Można zatem powiedzieć, że pojęcie upływu czasu przy takiej prędkości nie miałoby sensu. Światło, czyli fotony, poruszają się z taką prędkością, ale jest to cząstka bezmasowa. Ma zerowy czas własny, stąd mówi się potocznie, że dla fotonu czas nie płynie. Trzeba jednak podkreślić, że foton nie ma układu odniesienia, nie ma ramy, w której byłby w spoczynku, więc takie stwierdzenie trzeba traktować ostrożnie. To granica matematyczna, a nie rzeczywiste doświadczenie obserwatora z masą. Poruszmy jeszcze dość znaną hipotezę, tak zwane tunele czasoprzestrzenne. Oczywiście to już nie jest teoria naukowa, tylko spekulacyjna idea. Dla lepszego zrozumienia graficznie można to przedstawić tak. Mamy płaską powierzchnię, którą zaginamy w taki sposób, żeby dwa punkty były naprzeciwko siebie, po czym łączymy je tunelem. W ten sposób skracamy drogę w czasoprzestrzeni i podróż przez tunel mogłaby zabrać znacznie mniej czasu niż lot po normalnej trajektorii, nie wymagając lokalnego przekraczania prędkości światła. Obecnie jednak wyliczenia wskazują na to, że nawet gdyby tunele czasoprzestrzenne istniały, to byłyby one zbyt niestabilne, by cokolwiek, włącznie z energią, można przez nie przesłać. Dodatkowo pojawia się też trudne zagadnienie dotyczące przyczynowości, czyli możliwe paradoksy czasowe. Ale wróćmy do realiów, które też potrafią zaskakiwać. Teoria względności Einsteina czasami wydaje się być nieintuicyjna, ktoś mógłby odnieść wrażenie, że mówimy o czymś abstrakcyjnym, a tak wcale nie jest. Bo to nie jest kwestia tego, że ktoś coś sobie wymyślił, tylko po prostu mieliśmy już wyniki, które wymagały doprecyzowania tego, jak postrzegamy rzeczywistość. I tu właśnie pojawia się Einstein, który trafnie wytłumaczył i przedstawił swoją teorię, która później została potwierdzona eksperymentalnie. Ponieważ nawet jeśli nie rozumiemy jeszcze wszystkiego, to mamy już konkretne doświadczenia i eksperymenty, które potwierdzają jej wnioski. Oznacza to, że nasze modele i ich przewidywania są zgodne z obserwacjami. I nawet gdyby w przyszłości okazało się, że rzeczywistość jest bardziej złożona, to nie unieważnia dotychczasowych wyników. I tak na przykład system GPS uwzględnia efekty relatywistyczne, ponieważ zegary na satelitach tykają inaczej niż zegary na Ziemi.
Bez korekt na skutek relatywistycznych przesunięć czasowych, pozycjonowanie szybko by się rozjechało i nie mogło działać precyzyjnie.